Bateria o 10-letniej trwałości może zrewolucjonizować energetykę odnawialną. Naukowcy z Harvardu stworzyli nowy typ baterii, która ich zdaniem może wystarczyć na dłużej niż 10 lat, bardzo wolno się zużywając. Jeśli projekt ten wejdzie w życie, będzie to prawdziwy przełom w przechowywaniu energii produkowanej ze źródeł odnawialnych. Badacze opisują projekt akumulatora z zastosowaniem przechowywania ładunku energii w zbiorniku cieczy. Ma on mieć zastosowanie nie tylko do naładowania np. telefonu, ale również może być źródłem zasilania całego gospodarstwa domowego. Jednym z głównych problemów energii odnawialnej jest brak ekonomicznych metod jej przechowywania. Energia elektryczna tworzona przez elektrownie wiatrowe i panele słoneczne jest zwykle wysyłana bezpośrednio do sieci elektrycznej. By sprostać temu wyzwaniu, stworzono zmodyfikowaną baterię przepływową, która działa dzięki dwóm dużym zbiornikom ciekłego roztworu. Wynalazek stracił jedynie 1% pojemności na 1000 cykli ładowania i rozładowania. Nowy system ma zmniejszyć koszt przechowywania energii o prawie 90%. Wspaniała wiadomość, zresztą nie pierwsza już w tej materii. Szkoda tylko, że jak zwykle ktoś zamiecie projekt pod dywan. Dopóki mafia z OPEC-u będzie plasować ropę na pozycji dominującej, dopóty z niczego nowego raczej nie skorzystamy. Wystarczy wyobrazić sobie sytuację, w której ropa traci znaczenie. Wtedy między innymi cały Bliski Wschód, ten rozwinięty, stałby się gospodarczym zapadliskiem, bo wszystko, czego się dorobili, było możliwe dzięki ropie. Tak więc szejkowie mają o co walczyć. Zresztą Rosja i pozostałe kraje tej mafii też.